Za nami 20 lat informatyzacji administracji publicznej w Polsce. Myślę, że podsumowując te ostatnie lata, udało się wiele zrobić, szczególnie na polu samorządowym, administracji samorządowej, informatyzacji tego rodzaju administracji. Aktualnie w ostatnich latach zauważamy dużą rolę centralnego poziomu administracji, administracji rządowej. Dzieją się tutaj duże projekty i duże oczekiwania w związku z tym samorządy w tym kierunku oczekują i kierują. Myślę, że przed nami wiele jeszcze pracy, pomimo tego, że czas upływa, to podsumowując dzisiaj 25 lat konferencji Miasta w Internecie, ciągle pytania wydają się być żywe i ciągle poszukujemy odpowiedzi na nie. Tak więc spotykając się dzisiaj na tej konferencji, myślę, że jest to dobry czas, by przedyskutować aktualne trendy i zastanowić się, na jakim polu poszczególne instytucje mogą w tym procesie pomóc. Dziękuję organizatorom za zaproszenie na 25. konferencję Miasta w Internecie. Życzę Państwu wszystkiego dobrego i dalszego zapału, jeśli chodzi o podejście do administracji, do jej informatyzacji czy też cyfryzacji. Życzę Państwu kolejnych 25 lat, chociaż z drugiej strony życzylibyśmy sobie, by te tematy miały realizację dużo szybciej niż za kolejnych 25 lat.